Jedzie Janek od Torunia, siwy wąsik mo. Trzymo w ręku białą różę, może my ją do tadana, może my ją do. Przyjedź Janku pod okienko, dobre piwko mam. Innym sprzedum za pieniądzki, tobie darmo dam, tadana tobie darmo dam. Janek skoczył przez ostrogę, złamał se nogę. Co się dzieje, moja Maniu, chodzić nie mogę, tadana, chodzić nie mogę. Jedź no, Maniu, po doktora albo po pana, a jakby pan nie przyjechał, przyjeżdżaj sama, tadana, przyjeżdżaj sama. Uścielno my to łóżeczko w nowy kumorze, połóżę się na nim sama, to my pomoże, tadana, to my pomoże. Jo ci łóżeczko uścielę, kłaść się nie mogę, bo by ci się ogień przydał w tę chorą nogę, tadana, w tę chorą nogę. Nie bój ze się, moja Maniu, moi zdradziny, położę se chorą nogę koło pierzyny, ojdyny, koło pierzyny. Położę se chorą nogę koło pierzyny, ojdyny, koło pierzyny.